Dzięki, Karol. Jak już pewnie wiecie, nazywam się Ola i dziś chciałabym opowiedzieć Wam o employer brandingu Like a Bosch. Ale zanim to zrobię, chciałabym podzielić się z Wami pewną historią, która wydarzyła się w moim życiu zawodowym już jakiś czas temu, a która bardzo wpłynęła na postrzeganie mnie samej i na to, jak później starałam się rozmawiać z ludźmi w różnych firmach, ale też z tymi, z którymi współpracowałam najbliżej. Mianowicie zostałam poproszona o poprowadzenie bardzo, bardzo dużego eventu dla jednej z firm, w których pracowałam. Wydarzenie to było strategicznie bardzo ważne, ale też logistycznie trudne. Angażowało uczestników, pracowników, ale też organizatorów. I ja w tamtym momencie siebie widziałam jako osobę, która musiała mieć zaplanowane wszystko od A do Z, czasem nawet co do sekundy. I zaskoczyło mnie coś zupełnie niespodziewanego, a było to pytanie. Cześć Ola, czy mogłabyś pójść na konferencję prasową za mnie, bo wpadło mi bardzo ważne spotkanie. No i ja w pierwszej chwili stwierdziłam, pewnie, jasne, nie ma żadnego problemu. Opowiem, pójdę, powiedz, na co tylko zwrócić uwagę, co chcesz, żebym podkreśliła. Pięć minut po tym, jak udzieliłam tej odpowiedzi, w mojej głowie zaczęły się pojawiać nowe pytania, na które odpowiedzi zupełnie nie znałam. I to z częstotliwością, której nie byłam w stanie sobie przewidzieć. Od Boże, jak jej to powiem, przez co ja teraz mam <laughs> zrobić, do jak do tego doszło, nie wiem, jak śpiewał klasyk. Natomiast najcenniejszą radę otrzymałam od koleżanki z mojego zespołu na pięć minut przed wejściem na konferencję. I ona wtedy powiedziała mi, słuchaj, jeśli nie ty, to kto? Jakby organizujesz to wydarzenie, wiesz tyle, co nikt. Jeśli ty tego nie powiesz, to nikt tego nie zrobi. I stąd chciałabym wam bardzo płynnie przejść do mm, znanego cytatu, który mówił bardzo, bardzo głodny miś do bardzo, bardzo przestraszonego prosiaczka. A brzmiał on tak. Jesteś odważniejszy niż sam w to wierzysz. Jesteś silniejszy niż ci się wydaje. I jesteś mądrzejszy niż myślisz.
Po tej sytuacji w moim życiu zawodowym zaczęłam zadawać pytania pracownikom, też już jako employer brandingowiec, o te trudne doświadczenia, z których coś wynieśli, które ich zestresowały, które nie były dla nich przyjemne. I okazuje się, że największe postępy robili właśnie na tych. Ale też gdybyśmy nie pytali, to nie mieliby okazji wrócić do tych swoich wspomnień i nam zwrócić na nie uwagę. Ja myślę, że dzisiaj moja wypowiedź będzie głównie skupiała się na, na ludziach, na waszych współpracownikach, kolegach, koleżankach, przełożonych, bo to na nich bardzo duży nacisk chciałabym dziś położyć. Ale zanim do tego, hmm, chciałabym opowiedzieć Wam o różnicy pomiędzy employer brandingiem rozumianym rynkowo, a tym, który praktykujemy dziś w Bosch Polska. Ten rynkowy to budowanie marki pracodawcy, tworzenie obrazu firmy jako pracodawcy z wyboru, budowanie love brand. Natomiast to, co robimy dziś w Bosch Polska, opiera się na pokazywaniu autentycznego wizerunku nas jako pracodawcy. Nie mówimy o tym, czego nie mamy, a podkreślamy to, co posiadamy i to, co cenią pracownicy. Pracujemy też nad różnymi rozwiązaniami, ale myślę, że to zobaczycie również wkrótce. Większość zadań i kampanii employer brandingowych zaczynamy od celu. On się pojawia na początku, zazwyczaj przychodzi do nas od osób zarządzających, ale też od zespołów. Czasami jest związany z pracą naszego zespołu i ze strategią, którą posiadamy. Natomiast niezależnie od tego, jaki ten cel jest, on musi odnosić się do E V P, czyli najważniejszego dokumentu, który my jako pracodawca posiadamy, a który w jasny sposób pokazuje nam, jaką firmą jesteśmy, co jest dla nas ważne, jacy ludzie nas tworzą. Po tym, jak mamy już E V P, mamy cel, budujemy strategię. Ta strategia może nam pomóc w osiągnięciu celu, ale może też jasno pokazać, czy jest spójna z E V P, bo bez tego mm, produkujemy działania, które nie są ze sobą spójne i nie pokażą nas jako pracodawcy autentycznego. Tu też bardzo chciałabym opowiedzieć Wam więcej o E V P, bo mam wrażenie, że nie zawsze mówimy sobie te, te tematy dość wprost. E V P to Employer Value Proposition, czyli D N A firmy. Pozyskujemy E V P z wewnątrz, od pracowników. To ci pracownicy, których posiadamy na pokładzie, powiedzą nam o tym, jakie mamy wartości, jakie atrybuty marki oraz jakie mamy niedowagi.
Z tych rzeczy jesteśmy w stanie wyciągnąć obietnicę employer brandingową, rekrutacyjną, marketingową bądź H R-ową. No one często są ze sobą spójne. Budujemy autentyczność i narrację opartą na prawdzie, zarówno w employer brandingu wewnętrznym, jak i zewnętrznym. Ale mamy także zobowiązanie do pracy nad niedowagami. Musimy bowiem w jakiś sposób zaopiekować potrzeby pracowników, którzy zgłosili nam, że coś nie działa. A często jest tak, że właśnie takie małe rzeczy, które łatwo są usuwalne, najbardziej bolą naszych pracowników. Mając więc E V P i mając cel oraz strategię, sprawdzamy również to, jak myśli rynek. Chciałabym Wam pokazać pewną tendencję, która uwidaczniła się bardzo mocno w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Mianowicie respondenci w badaniu Edelmana Trust Barometer zostali zapytani o to, o ile bardziej ufają influencerowi niż marce. I było to sześćdziesiąt trzy procent. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym już czterdzieści jeden procent. Ufam bardziej influencerowi niż marce. Natomiast jak wyglądają wyniki w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? E, ufam przede wszystkim moim znajomym, mojej społeczności lokalnej i osobom, z którymi często współpracuję, rozmawiam, spotykam się w sześćdziesięciu dwóch procentach bardziej niż marce, a w siedemdziesięciu czterech procentach ufam bardziej mojemu współpracownikowi, osobie, która zajmuje biurko obok mnie albo pięć dalej. Ciekawe jest również to, co powiedziało pokolenie Z, bowiem oni wyróżnili trzy grupy, które najbardziej, najskuteczniej do nich trafiają. Znowu porównanie do firmy. Ekspert. Może to być osoba z firmy, natomiast głównie jest to doświadczona, doświadczony specjalista, który doskonale wie o tym, o czym mówi, zna się na temacie, niezależnie od tego, czy jest to kampania marketingowa, produktowa czy employer brandingowa. Użytkownik, osoba, która zna produkt, wie, o czym on jest, um, oraz korzysta z niego. Pracownik pięćdziesiąt osiem procent. Co to oznacza? Że dziś um, jeszcze bardziej wierzymy ludziom niż markom, ale nie tylko wierzymy ludziom, ale wierzymy im jakby tym, którzy przede wszystkim są dla nas autentyczni, spójni, logiczni. Bardzo często w tym badaniu zostały wymieniane takie mm, punkty jak to, że influencer traci na korzyść naszego znajomego, kolegi z pracy czy eksperta, dlatego że nie jest spójny w swoich działaniach.
Dziś pokazuje nam jeden produkt, który może być totalnie sprzeczny z tym, co będzie reklamował jutro. Kolega z pracy jest bardziej stabilny w swoich wyborach, stąd e, słuchanie go przychodzi nam z większą łatwością. E, Natomiast bardzo chciałabym Wam pokazać, jak połączyliśmy te zmienne w Bosch, jak podeszliśmy do, do tematu naszej kampanii. W sumie nie jednej, ale na jednej się skupię. I jak dotarliśmy do tego naszego wnętrza jako organizacji. W E V P, które przeprowadziliśmy, bardzo mocno wybrzmiała wartość współpracowników, ludzi, którzy tworzą firmę, atmosferę, którą razem budują i tworzą oraz szacunku do siebie nawzajem. Więc bardzo mocno wybrzmiało nam to, że w Bosch dla ludzi ważni są ludzie. Stąd pytaliśmy ich w grupach fokusowych o to, jak chcieliby, aby Bosch pojawił się na uczelniach warszawskich, ponieważ kampania miała być adresowana do grupy docelowej studentów. I to, co powstało, myślę, że zaskoczyło również w pewnym momencie nas, bowiem znaleźliśmy sześciu pracowników, którzy wracają na swoje uczelnie jako absolwenci, aby pomóc studentom, ale też pokazać im, że również jak oni być może nie lubili niektórych przedmiotów. Były takie, które sprawiały im trudność, a szczególnie zaliczenie, oraz pokazują swoje sylwetki jako pracowników w firmie, także przez pryzmat tego, że kiedyś byli studentami. Mamy sześć warszawskich uczelni, sześciu ambasadorów, którzy na powrót pojawią się na korytarzach uczelnianych oraz przekażą coś ciekawego studentom. Każda z tych sześciu osób jest ekspertem w swojej dziedzinie. Większość z nich pracuje indywidualnie nad swoimi projektami, buduje taką obecność swoją w, w projektach, ale także po, po, posiada widoczność na rynku nie tylko polskim, ale też globalnym. Stąd mamy Agnieszkę. Agnieszkę, która wraca na Uniwersytet Warszawski, a w Bosch jest Scrum Masterem, chociaż pewnie większość z Was już czyta kopii, które widzicie właśnie na prezentacji. To powiem Wam w sekrecie, że mamy trzy wersje, a trzeciej, poza tymi dwoma, które Wam pokazuję, możecie szukać w naszych social mediach, w Warszawie, w różnych miejscach, na przystankach autobusowych, wiatach tramwajowych, a także w metrze, więc owocnego szukania. A ja wrócę tymczasem do naszych pracowników.
Każdy z nich przedstawia specyficzny atrybut uczelni, odnosi się do konkretnego przedmiotu bądź miejsca, które w jakiś sposób jednoczyło go z, z uniwersytetem, z uczelnią techniczną. A obecnie widzimy Tomka, który jest group liderem w Bosch w zespole I T, a wraca na Politechnikę Warszawską, by powiedzieć, że nie było chemii między nim a fizyką ogólną. Kolejną osobą jest Mariusz. Mariusz kończył studia na Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych i również wraca po to, by zachęcić studentów do tego, aby sprawdzili, jak to jest pracować like a Bosch i być może poszukać zawodowej ścieżki dla siebie. Mamy również Idę, która jest dumnym członkiem zespołu employer brandingowego. Wraca na S W P S, by pokazać, jak w różny sposób uczyła się kreatywności i nie tylko. Mamy również Anię, która będzie w żartobliwy sposób próbowała skomunikować się z fanpage'em Dziś na Spado, a wraca na S G H, aby poszukać również przestrzeni do tego, żeby porozmawiać ze studentami, pokazać im naszą perspektywę pracy. I to, co tak naprawdę wybrzmiewa z prezentacji, to to, że każde z nich jest wyjątkowe, ma atrybuty absolwenta konkretnej uczelni, ale też znalazło swoją własną, indywidualną ścieżkę, bo dwóch takich historii nie ma w Bosch. Każdy pracownik jest wyjątkowy i wiemy, że budują swoją obecność, dojrzałość biznesową, ale też wrażliwość w ciekawy, specyficzny, indywidualny sposób, bo to oni tworzą tą firmę. Widzicie właśnie Łukasza, który wraca na W A T, a w Bosch jest I T architektem. I to, co tak naprawdę łączy te wszystkie elementy i to, co chciałabym bardzo mocno Wam podkreślić, to to, że niezależnie od tego, w jakiej firmie pracujecie, jakie wartości posiadacie jako organizacja, to ludzie, którzy Was tworzą, są Waszym największym atutem, największą przewagą rynkową i to oni powiedzą Wam, czemu tu pracują, czemu chcą tu zostać, co musiałoby się stać, żeby rozważyli odejście, co ich denerwuje, co sprawia im niesamowitą frajdę, dlaczego ta firma jest dla nich wyjątkowa, jakie zadania robią, które są ciekawe, a które zupełnie nieinteresujące i być może moglibyśmy się ich pozbyć. Wskażą Wam każdą bez sensu procedurę w firmie, zapewniam Was. Pokażą wszystkie możliwe braki organizacyjne, ale również pokażą Wam to, co macie najcenniejsze jako organizacja. I myślę, że to jako punkt wyjścia do tego, aby bazować na tych wartościach, które widzicie w pracy waszych ludzi, tych, którzy tworzą organizację, jest najważniejsze, dlatego że tak jak wspominałam na samym początku, E V P wychodzi z wewnątrz organizacji, żeby przyciągnąć osoby, które stworzą razem z naszymi obecnymi pracownikami super towarzystwo, atmosferę do pracy, wspólnego spędzania czasu i tworzenia niesamowitych projektów. Powinni posiadać podobne wartości, przynajmniej na ich kluczowym punkcie styku. Stąd, aby przyciągnąć odpowiednie osoby do organizacji, sprawdźcie, co macie najlepszego w środku i bazujcie na tym. Ci ludzie są z wami i budują tą firmę oraz organizację nie bez powodu. Zapytajcie je o te powody. Myślę, że najlepiej o nich opowiedzą wam sami. Ja Wam również życzę bardzo dużo ciekawych wykładów i prelekcji. Polecam Wam także obserwować fanpage Bosch Polska. My już wkrótce, bo za kilkanaście dni ruszamy z nową kampanią, bo jak przystało na hashtag Like a Bosch, staramy się robić dwie albo czasem więcej rzeczy naraz. Będziemy pokazywać kampanię programistów lepszej przyszłości, czyli tego, co robi nasz dział I T, ale także prezentować sylwetki pracowników oraz szukać nowych, którzy będą chcieli być programistami dróg dla jeży, koderami kluczy dzikich gęsi, deweloperkami relaksu białych niedźwiedzi oraz supporterów dobrej energii. Tych ról będzie więcej. Jeśli jesteście, jesteście ciekawi, to wpadajcie na, na nasze social media. A ja w tym momencie bardzo Wam dziękuję za, um, za to, że mnie chcieliście ugościć. Bardzo dziękuję Sharebee. Życzę Wam fantastycznej, fantastycznego zespołu prelekcji, a wiem, że takie będą w ciągu najbliższych dwóch dni. Oraz jeśli macie jakiekolwiek pytania, bądź po moim wystąpieniu pojawią się Wam w głowie kilka dni później, śmiało odzywajcie się do mnie na LinkedIn. Z chęcią odpowiem na nie wszystkie. A tymczasem, jeśli macie okazję i pytanie w głowie, to zadajcie je na czacie. Cześć i do zobaczenia.